Bo więcej istot na tej planecie chciałoby, abyśmy byli weganami, niż abyśmy nie byli weganami.
Zbilansowana dieta roślinna jest również najlepszym wyborem dla naszego zdrowia.
Bo nie widzę różnicy między zwierzętami hodowlanymi a domowymi. Wszystkie czują i boją się tak samo.
Bo pomagam nie tylko zwierzętom, ale także dbam o przyszłość naszej planety.
Weganizm pozwala zapobiec wielu różnym chorobom, takim jak chociażby nowotwory, choroby układu krążenia czy cukrzyca i wiele innych.
Bo każde ulubione danie można przygotować w wersji roślinnej.
Bo jestem zdrowszy i osiągam dzięki temu lepsze wyniki w sportach.
Dieta roślinna przyczynia się do zużycia mniejszej ilości wody w porównaniu do diety opartej na mięsie.
Weganizm jest prosty i smaczny.
Bo weganizm jest super.
Zapisz się do darmowego programu. Zostań wege na trzydzieści dni i dłużej.